My od wielu lat robimy taki program, który się nazywa Zaadoptuj rzekę. To będzie pierwsza zaadoptowana cała rzeka w Polsce. To też jest istotne, że ja bym chciał się, żebyśmy się tym chwalili w Polsce.
Samorząd łączy wiele rzeczy, a taką symboliczną rzeczą jest rzeka. Ruda została rzeką roku i myślimy, że warto o to nasze wspólne dziedzictwo dbać. Korzenie żorskie, bo stamtąd wypływa, przepływa przez Rybnik, no i kończy właśnie w Turzy, w Turzu, tak się mówi. Będziemy mieli taki wspólny żorsko-rybnicko-kuźniański odcinek i to jest dobre, tym bardziej, że jakby na to nie patrząc, trzeba o przyrodę dbać.
Mam partnerów w Żorach, mam partnerów w Rybniku i macie mnie w Kuźni Raciborskiej, więc my musimy zacząć myśleć perspektywicznie, jak tą wodę zatrzymywać na miejscu opadu, a nie eksportować prosto w koryto, które nie jest gotowe do naszych wybetonowanych placów i powierzchni dachowych. Trzeba będzie się nauczyć tą wodę zwyczajnie magazynować, czy w lesie przy pomocy meandrów, czy dbać o jakieś zabagnienia, czy też o zwyczajnie budować zbiorniki retencyjne.
Puszczenie wody deszczowej do plastikowej rury to jest tylko przeniesienie problemu do sąsiada. My chcemy retencjonować wodę na miejscu. Rzeczywiście będziemy ilość studni chłonnych nie tylko przy tych inwestycjach rozwijać, jak również myślimy o zbiorniku retencyjnym, takim suchym, ale który mógłby być również wykorzystywany, tak jak tu w planach rybnickich jest, do zatrzymywania części wody w okresie suszy. Również w tym roku będziemy przystępować do zrobienia takiego zbiornika retencyjnego na samym początku rzeki Rudy. Rzeka Ruda zaczyna się na styku ulicy Spółdzielczej z Jarem, dalej są tam położone ogródki Jar. Byłoby to na samym początku rzeki Rudy, dlatego że tam spływają wody między innymi z osiedla Pawlikowskiego, z tych okolicznych rejonów. No i część wód prawdopodobnie również ze strefy Osiny będzie tam spływała. W związku z czym musimy coś takiego wybudować. Projekt najprawdopodobniej zaczniemy już w tym roku, być może w przyszłym roku zaczniemy budowę i to nie jest aż tak bardzo skomplikowana inwestycja tego typu zbiornik, w związku z czym być może w przyszłym roku byśmy to zakończyli.
Współpracujemy ze szkołami, którym dostarczymy pojemniki na oszczędzanie wody deszczowej. Czyli zakupimy pojemnik, zakupimy takie urządzonko proste, które podłączy się do rynny i będzie łapało wodę deszczową, którą będzie mogła szkoła użyć, a to do podlewania. Takim marzeniem moim jest, nie wiem, czy to możliwe, żeby we wszystkich gminach nad rzeką Rudą takie pojemniki znalazły się nie tylko w budynkach użyteczności publicznej, ale na przykład w domkach prywatnych.
Myślę, że to jest początek, to co tutaj robimy jest początkiem kompleksowego spojrzenia na kłopot wodny, który mamy wszyscy wspólnie.
Będzie się działo na rzece Rudzie również w Żorach.